Dobra, no dobra. Zobaczmy, czy tu się nie zaplątała jakaś kasa. Poważnie?
37 jednostek?
Siema, Tygrys.
Brakuje nam jeszcze 7963. Jeśli chcemy zatrzymać ten statek.
Ja wiem, wiem, bez planu nie damy rady.
Przemyśl to, co mówiłem wcześniej.
Ech, znowu ten Fin Fang Foom?
Tak, zapolujmy na Fin Fang Fuma.
Drax, są prostsze sposoby zarobku. Możemy sprzedać szmelc Gamory.
Co?
No weź, leczę ze sobą te durnostojki, odkąd tylko pamiętam. One chyba są coś warte.
Strefa zastrzeżona była półśrodkiem.
Ona nie chce współdziałać.
Moje figurki to nie żadne durnostojki.
Ach, mamy problem, ale ty oczywiście nie chcesz nic poświęcić.
Bierz kurs na układ
Durnostojki!
Zaraz poświęcę twój durny łeb!
Gwiezdny Maklu. I wiedź nas ku potężnym szczytom Hakara.
Bardzo się boję.
Przestańcie! Może wysłuchajmy Draxa.
Fin Fang Fum to najdzikszy i najsłynniejszy potwór w galaktyce. Zmiażdży kości każdemu, z kim walczy.
Ej, gra roku, naprawdę, gra roku.
Czaszki myśliwych wciąż są nabite na jego kły. Jakże chwalebna to śmierć!
Ale nie chodzi nam o śmierć, Drax.
Chwalebna śmierć!
Nie ma mowy.
Cóż, jeżeli tak...
Nie sprzedasz mojej własności.
O matko! Posikam się naprawdę, nie mogę.
Mówi, że można połączyć oba pomysły.
Sprzedać graty Gamory Fin Fang Fumowi? Genialne!
Tak, ale jest jeden problem z planem, bo pani Hellbender kupuje tylko potwory, a ty nie jesteś potworem. Nie jest. To najsłodszy, Nie jesteś! Nie umiesz nawet udawać Ach tak? Chcesz potwora? Pokażę ci potwora!
Ej, ludzie!
Groot, naprawdę nam proponujesz?
Nie, nie, on nie proponuje nam, okej?
Może się udać.
Sprzedać go? Potem byśmy go uwolnili.
To absurd. Pani Hellbender szuka prawdziwych bestii. Mały brzydal będzie idealnym wyborem. Okrutny, sadysta o czarnej duszy przepełnionej gniewem. Królowa potworów wiele zapłaci za tę kreaturę.
Serio? A ile?
Tak do tego podchodzisz?
Ja wiem, czym jestem. I wiem, czym nie jest Groot.
Ja głosuję na Groota. Myślę, że Lady Hellbender sporo nam da.
A ja nie głosuję na niego.
Też głosuję na wrednego zwierzaka.
<laughs>
Po dwa głosy. Peter?
O Matulus! Głosuj za sprzedaniem Groota, głosuj za sprzedaniem Rocketa. O nie, co ja mam wybrać, czat? To jest najtrudniejsza decyzja mojego życia. O Jezu, ale to zajebiste jest. Nie mogę po prostu. Ale ja bym się, wiesz, do Gamory trochę przypucował, nie? Moim zdaniem Groot jest bardziej potworzasty.
Groot jest bardziej potworzasty. W bardziej tradycyjnym rozumieniu. Groot, stary, po pierwsze, dziękuję. No a po drugie, po transakcji wyciągniemy cię stamtąd, okej?
Jestem Groot.
Dobra, to do dzieła. Sprzedajemy potwora.
Kuźwa, jaka gra, nie wierzę po prostu, naprawdę. Ona powinna mieć same 10 na 10.
Tak naprawdę tam nie wlecimy.
Cześć, Rykowski.
Podobno pogoda na Seknarfie 9 zależy od nastroju jego władczyni.
Kobiety tak nie działają.
Ani pogoda. Chyba nie jest tak źle, jak wygląda.
Tak mówiłem wojną, no. Jest zajebista. Tak, zapłacili mi, dokładnie. A mogliby, nie?
Tam!
Wojną, mogliby.
Widzę twierdzę Lady Hellbender!
Ląduj blisko, Quill. Nie chcę przez to iść.
Wow! <laughs> I po strachu!
Lecisz w złym kierunku.
On wcale nie leci.
Luźne jajka! Jedna mała poprawka!
Luźne jajka.
<laughs> Bułka z masłem!
Ty tak na serio?
Co? Możemy tak wszystko obadać jeszcze przed transakcją.
Stąd jest 100 klików do jej bazy.
Wiecie, jak kocham obadywać.
Draszman, witam ciebie, dzień dobry. Fajnie, że wpadłeś, siemano.
Nie.
Ale te oczy są zepsute. Nie wiem, co mu się w tych oczach odbija niby. Że są cały czas czerwone oczy.
Teraz ja będę leciał.
Czy liściasty na pewno jest na to gotowy?
Nie.
Da sobie radę.
Ultra Pele, dziękuję bardzo za followka. Cieszę się, że do nas dołączyłeś.
Może już tak nie słuchaj.
Mam nadzieję, że inni pójdą w twoje ślady i również
Nie.
Twoje wieczne marudzenie coś daje?
zostawią followka na tym kanale.
<laughs> Czyli narzekasz na to, że to mały narzeka. <laughs>
Wszyscy narzekamy. Może być?
Można zamknąć lodówkę. To jest dobre. Dawid, dziękuję również tobie, siema.
Ej, mam pomysł. Znajdźmy może jakiś świat na zadupiu i posiedźmy trochę w dziczy. Nowa nie będą nas ścigać wiecznie.
Kiedyś się tak udawało.
Jestem Groot.
Quill? Toż on ma zadupie w sercu, duszy i kaloszach. Na litość, gość jest z ziemi.
Jestem Groot.
Nie, lepiej nie iść, ale trzeba. Odróżniaj. No jasne, jeszcze będzie lać.
Podobno co większe organizmy źle znoszą tutejsze warunki. Zobaczymy, jak podołasz, Peterze Quillu.
No i z Gamorą nie mogę pogadać?
Wyschnę. Oto, co będę chciał zrobić po misji.
No, to jedziemy.
Mówiłem już, że nie cierpię, jak pada!
Jezu, muzyka jest tak dobra w tej grze.
Zamek Hellbender nie jest aż tak daleko!
To nie jest zamek, tylko niezdobyta forteca.
A jak my ją zdobędziemy?
Pytaj Petera!
<laughs> Podejdźmy po prostu bliżej! Wymyślimy coś po drodze!
Oj, przepraszam.
Tu nie ma czego rozważać, skoro dostarczamy bestię, Lady Hellbender bez oporów nas powita.
Dobra! Czyli bestię już mamy! To teraz zostało jej dostarczenie!
Dobrze, że mam na sobie mój oficjalny kostium dostawcy bestii.
Nie ma czegoś takiego! Prawda?
Samo to, że pytasz, nie wróży za dobrze.
Auć! Au! Ale kurtkę mam całą!
Fajnie, że w ogóle masz. Niektórzy tu rozmakają.
Nie kłapanie, a tu panie!
Ej, Gromlordzie, ale ty nie chcesz serio w to włazić. Zejdą nam w tej burzy wieki.
Dość narzekania! Znój zahartuje waszego ducha.
Słabi chodzą, my kroczmy! Będzie fajnie! Juhu! Kroczmy ku sławie!
Ale to jest nadal chodzenie.
Podołamy! Byle nie spaść, a będzie dobrze.
Tak jest! Nie uchylimy się przed furią Lady Hellbender!
Prawie tak, jakbyś się prosił o strzał piorunem.
Ktoś, kto uczył się podstępu od Chitauri, raczej nie pojmie sens.
Ale sensu czego? Że tu umrzemy?
Bezpośredności, dziecię podziemia.
Flark!
Było dużo za blisko!
Dobry ruch, Lady Hellbender!
Cześć Kylo, witam.
Czyli nie odpuszczamy?
Tak jest!
Kupmy się trochę!
Ależ to wygląda.
Wypatrujmy tych dużych niebieskich i kryjmy się przy ich atakach, inaczej nas zdmuchną.
Dobra rada! Flark! Okej, może być groźniej niż mi się zdawało!
Myślałam, że żyjesz dla ryzyka!
Tak, nacisk na żyjesz!
Jak ktoś z was zginie, ja wracam na pokład.
Wow!
Czy ja wspominałem, jak nienawidzę moknąć?
Aaaa!
Quill! Do twierdzy to tędy! Jasne, że wieżę goni nas termin. 3 cykle!
To się nazywa zwiat, rozumiesz?
Gdzie on tam polazł?
Flark! Tylko nie to!
Groot mówi, by się pod nim schować!
Co za tragiczna propozycja!
<laughs> Pod drzewem nie można się chować w burzy! Cześć Rajanek, witam ciebie serdecznie.
To tak jakby w nas celowała! Czy ty na pewno z nią nie chodziłeś?
Na 100%!
O!
Wszyscy cali?
Trzeba było lecieć na Maklu 4.
Ej, to stary okręt ruchu oporu. Ostrzelany aż miło.
Pewnie przez te tu i czytał jej kamratów.
Nie byliśmy kamratami.
Co to jest?
Coś te oczy ma zwalone. Galaretka!
Nie wiem.
Rocket idzie sprawdzić.
Ale już się nie rusza.
Uważaj, gryzoniu.
Wierzę, że przetrwałem pół świat. Mam się bać małego...
Jest ich więcej. Uwaga!
Galarety?
Uwaga na kolczaste części!
Przynajmniej są podatne na obrażenia.
Może teraz mała Lady Hellbender!
Moim zdaniem ma ciekawsze zajęcie.
Nie mogę dotrzeć do środka!
Zostawcie galaretę! Ciach! I po wszystkim!
Galareta atakuje!
Glut się wkurzy!
Zaatakuj tym olbrzymie!
Masz oko, Groot! Zaraz tu będą nowe stwory! Kisiel na nóż!
Przepadnij!
Kurde, o dobra.
Gałęziasty mówi, że warto się skupić na tych takich metalowych.
Te klępy nie mają szans z twoim mieczem!
Już myślałam, że nie spytasz! Atak galarety! Ciągle się ruszają!
Nie ruszają się, nie są martwe. No dalej! Idź!
Pora na drzewa!
Na strzępy!
Smacznego!
Może te nasłała Lady Hellbender?
Moim zdaniem ma ciekawsze zajęcia.
Daj wycisk!
Musimy się dostać do rdzenia.
Trzeba walić w bebechy! To taka ogólna rada życiowa. Zostawcie ich mnie!
Może te żelki idą do żelkowego nieba!
Nie wiem, ale już to nie ma!
O. Dobre, dobre. Ta gra jest genialna, naprawdę.
Czyli tak się prezentują tutejsze potwory?
Nie weszliśmy do sanktuarium Lady. Owe stworzenia to nie jej pupile, a żywność.
Nawet wyglądają jadalnie.
Jak stąd nie wyleziemy, to raczej nas coś zje.
A dokąd to ona wyflurwiła?
Ech. Przez dżunglę wiedzie jakiś szlak! Próbujcie się wspiąć!
Myślisz, że prowadzi do twierdzy?
Cóż, oby!
To Seknar 9. Wszystkie ścieżki muszą wieść do jej twierdzy.
Dobrze, to teraz trzeba się tam wspiąć.
Skorupkę łatwiej będzie zdobyć niż te pryzmy błota.
Skorupka brzmi uroczo, ale jednak nie. Nie, skoro mamy się po tym wspinać.
Twarda skorupka.
Jest to przecież skorupa wyżarta przez czasy miniony.
To się wali, to jest coś.
Jehowa mądrość.
Fajna zabawa?
Kto by pomyślał, że będę naparzał do statku rebelii. Drax, dasz radę delikatnie go wyciągnąć, co?
Gdyby to było łatwopalne, Gryzon już by w to strzelił.
Trudno z tym dyskutować.
Czy mam ciągnąć dzieło zniszczenia?
Nie, nie, nie. Chyba jest dobrze.
Pół drogi za nami. No super. Co teraz?
Może gdyby tak obniżyć tamto skrzydło.
Przepatrzę nam teren, a wy nie zabijcie się przy wspinaczce.
No i je mam.
Dobra, Rocket, bierz się za ten panel od skrzydła. Oby wciąż działał.
Super. To teraz wypatrujmy czerwonych alarmów.
Co? Czemu?
Bo to sprzęt ruchu oporu, a oni się nie krępowali z minowaniem statku. Co to, flarka?
Jestem Groot!
To już nie brzmi jak galaretka.
Powiadają, że zew Lady Hellbender okrąża ten świat echem.
Jak żadna lady też nie brzmiała.
Przypadkowe straty. Gierka kozak. No kozak naprawdę. Koziołek jest naprawdę świetna. Jestem tak zaskoczony. Oj, przepraszam.
Uwaga, chyba przechodziło tędy coś większego.
Juhu!
Jak spotkacie coś o szponach wielkości Draxa, dajcie znać.
Dzięki Rivalen. Dzięki Kronos.
Ale myślałem, że znaleźliśmy potwora. Po co ona śledzi tamto coś?
Dzięki Milo.
Z chęci.
A co poradzić, gdy nachodzi chęć? Lepsze to niż nuda.
Prosisz się o kłopoty, zabójczyni. I tak ponownie widzimy, że nas tutaj nie chcą.
Gdyby zawracać zawsze, gdy cię nie chcą, nigdzie byś nie dotarł.
A, słusznie.
Co on ma z tymi łocami?
Co strzelasz, Peterze Quillu?
Zobaczyłeś potwora?
Nie, chcę być w gotowości.
Zalecane przycinanie w celu zapewnienia.
Przedostaniesz nas może, Gamoro?
Wszystko, byle odszukać Hellbender.
Nazywa się Lady Hellbender.
No, Gamoro.
A jeśli zależy nam na audiencji, będzie trzeba zacząć okazywać szacunek.
A to właśnie on mnie nazywa małą latawicą Thanosa.
To precyzja w opisie, dla świadomości, o której latawicy mowa.
A co z Nebulą, jej siostrą?
Umknęła mi niebieska latawica.
Gamora jest w ogóle z adopcji, więc trochę pudło.
O, fakt. No i nie latawica.
Tak, no tak. I to.
Trzeba się będzie wydostać z tej dżungli.
I co, zapytamy ich o drogę?
Zastanawiam się, czy jej nie wskazują.
Naprawdę? O, czyli takie drogowskazy.
Nie twierdzę, że to strzałka z napisem do twierdzy, ale posągi wskazują na cywilizację. A jedyna sadyba, jaką widziałam tam z góry.
To twierdza Lady Hellbender.
Ale czadera, naprawdę.
Śpieszno mi do poobcowania z legendarną menażerią władczyni.
<laughs> A jakoś nie wątpię.
A jaki potwór jest dla was najdziwniejszy?
No, i ściana. No, wspaniale.
Ej, to tam to chyba sprzęt Chitauri.
Pytaj Chitauri.
Nie, naprawdę, to wysuwany most. Mieli je w więzieniu, gdzie siedziałem.
Wielka szkoda, że kieruje się nimi z drugiego krańca otchłani.
Nie stać nas na dłuższe obiboctwo w dżungli.
Ale co ty?
Cisnę tym zwierzem nad przepaścią, by mógł nam uruchomić moc.
Może ci uruchomię tunel przez twarz? Puść już mnie!
<laughs> Dasz radę, tylko zwiń się w kulkę.
Co?
Drax, rzuć nim!
W porządku.
Nie!
Peter!
Spoko, spadnie na cztery łapy. O, czyli to chyba tylko koty.
Wypadko syny! Weź ciumate!
A cóż to są za nieznane słowa?
Skisły krótcą, paduniaste rzeszczoje!
Bo on je chyba wymyśla, ale się wpienił.
Obyście zgnili, wy borozwise sflurbaki!
Przynajmniej do nas nie strzela. Próbował celowo, prawda?
Niech ta bestia robi co trzeba.
Rocket, no nie odwalaj!
Ciomaj, flarcielu!
Załatw ten most, a podbijemy ci działkę o 5%.
T10!
Okej, stoi!
O Jezu.
Czyli przytniemy dole Groota. On i tak nie rozumie pieniędzy.
O Jezu. Co za scena.
<laughs> Rocket, dziękuję za most.
Jak jeszcze kiedyś coś
Na górze!
Ojeju.
Wyglądają na wściekłe i zabójcze!
Posikam się naprawdę. Nie żartuję, posikam się.
Fuj! Są jak latające kleszcze!
Nie ma co się z nimi szczypać!
Daj, Gamoro!
Zanurzam nóż! Uważajcie na żądła!
Gorszy od robala jest tylko latający robal!
Pokonam wszystkie bestie Lady Hellbender!
Walka jest średnia w tej grze, wiecie?
Zupełnie wiemy na tej!
Mam wrażenie, że chcieli dobrze, ale nie pykło do końca.
Gotowi?
Y plus B?
Bardzo by się przydały kilka sekund temu!
Raczej nie przeniosłyby się na drugą stronę rozpadliny.
Trzeba pójść lanie temu tutaj.
Dajmy mu popalić!
Teraz ci dam!
Zacznij je zgniatać!
Ostrożnie! Zauważyliście, że to miejsce przypomina cmentarz?
Wkrótce wypełnimy je poprzednich zwłokami.
Ulżyj sobie, Drax! Wyrzeź coś nowego!
Tak to się robi.
Jak dobrze, że zaparkowałeś tak daleko!
Przynajmniej nie zestrzeli nas błyskawica.
Nie ruszaj się!
Uważajcie na żądła!
Nie uważajcie! Nikt!
Nie fair! One latają!
Nie polatają, jak z nimi skończy.
Dość już tych poprzednich zmorów. Monstrum mi trzeba.
Jestem Groot. Seria rewolwerowca. Star-Lord puszcza szybką serię z blasterów, zadając ogromne obrażenia, które mogą rozłożyć się na większą liczbę przeciwników. A jak się to robi w ogóle?
Aha, też już jestem całkiem zakręcony. Gdzie nas wyflarkało?
Rozejrzyjmy się, na pewno znajdzie się jakaś trasa.
O, patrzcie, patrzcie, znowu posąg.
To dziwne rzeźby, a nie dziwne stwory, więc bomba. Dobra, Gamoro, prawie na pewno tędy.
Stawiam 5 dych, że nie.
Nie stać go na ten zakład.
Co ty, jeszcze kawał drogi. Przed nami jeszcze z pół świata spaceru.
Lady Hellbender przeszłaby ten gąszcz 7 kroki.
Jakże inaczej.
Albo i przeleciałaby nad tymi górami.
O, czyli już lata.
Posiada też stwory skrzydlate.
Ale skąd ty to wszystko bierzesz?
A słyszałem, że ma... Gamoro, wystrzyżesz nam drogę?
Ponoć Lady Hellbender czuje, kiedy tylko ktoś zrani skrawek jej dżungli.
Wow, stary bombowiec Nowa. Ostatnio to widziałem takie na wojnie. Pamiętam, że żeby taki zdjąć, trzeba było stuzin wroga.
Tak, tuzin wroga, albo też jeden szpieg.
A to mogę przyjąć jako komplement.
Wciąż ani śladu tej twierdzy?
Czy my w ogóle wiemy, czy to dobra droga?
A co to nas wstrzymuje?
Strach.
Nie, tylko chyba nie będę pierwszy lazł przez otchłań zguby. My z Grootem to cenny towar.
Na sprzedaż jest tylko jeden z was. Idźże!
Nie, ty idźże!
Niech ktoś idzie!
A to nie dowództwo ma prowadzić?
Nie w razie zagrożenia, ponieważ muszę wszystkich tu kryć.
Racja.
No i patrzcie, całkiem bezpiecznie.
Dobra.
Nie próbuj mnie nawet spychać, zabójczyni.
Jest tyle lepszych sposobów, żeby kogoś zabić.
Bez paniki. Co to szuja?
Wow!
Jestem Groot.
Powiedział, że tam na dole coś jest.
Otwór!
To nie rzutuje.
No jak to nie rzutuje?
To się i tak rozpada. Idźmy już.
Ano, to na pewno była olbrzymia masa. No ale biegnę!
Przynajmniej dobrze guzik się napisał, nie?
O! <laughs> No zgrabnie!
Proszę bardzo. Nie przywyknij.
Peterze Quillu, nie jesteśmy sami!
No dobra.
Ej, czy ktoś wie, co to jest?
Drax się ucieszył.
To potwór! Aaaa!
<laughs> Bravissimo.